Jesteśmy właśnie w szkółce krzewów ozdobnych Stus w Targanicach. Rozmawiamy z właścicielem. Panie Eryku, w sumie teraz już jest dość zaawansowany sezon ogrodniczy, ale jakie, że tak powiem, ciekawostki, jakie porady może pan przekazać naszym widzom?
Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję. Można tak, teraz jest już, tak jak pan mówi, sezon wiosenny zaawansowany. Najlepiej widzą to Państwo w ogrodach po tym, jak cała ta zieleń wybuchła nagle w ciągu tych kilku ciepłych dni. Co można teraz zrobić w ogrodzie? Przede wszystkim pamiętamy o tym, żeby rośliny regularnie podlewać, <laughs> mimo tego, że jest dosyć czas deszczowy. Przechodzą krótkie okresy intensywnego nasłonecznienia i na pewno wtedy trzeba pamiętać, żeby jednak te rośliny, zwłaszcza świeżo sadzone teraz na wiosnę, podlać. Jest też czas teraz, żeby rośliny nawozić. Jeśli nawozimy tradycyjnym nawozem, dajemy nawóz w kwietniu, w maju i w czerwcu, takie trzy tradycyjne dawki. Jeśli dajemy nawóz o spowolnionym działaniu, on powinien być już podany w kwietniu. Tak, to jest taka sprawa nawożenia, podlewania.
A czy można przesadzać teraz rośliny?
Jedynie takie, które mamy w pojemnikach, możemy wysadzać. Na przesadzanie roślin z gruntu, jakby z miejsca jednego w ogrodzie do drugiego, już jest za późno. Ruszyła wegetacja, są już przyrosty. Niestety już trzeba poczekać do września, gdy wegetacja będzie już wygasać.
Mhm. Ale mamy, mamy środek maja.
Tak.
Byliśmy zapracowani przez ten czas, nie mieliśmy czasu zająć się naszym ogródkiem.
Mhm.
Wracamy z pracy albo budzimy się w sobotę rano, wychodzimy przed dom, patrzymy się. Tragedia po prostu. Wszystko porozwalane, zasypane jakimiś, nie wiem, liśćmi, cokolwiek, tak? Co trzeba zrobić najpierw w takim ogródku, żeby, żeby jakby doprowadzić go do świetności?
No tak, to niestety trzeba chwycić za grabie. <laughs> Jeśli ktoś tak przespał sobie ten właśnie kwietniowy czas porządków, no to niestety teraz najwyższa pora, żeby właśnie takie różne resztki roślinne, liście, jeśli takie jeszcze zalegają gdzieś w ogrodzie, jest najwyższa pora, żeby to już usunąć.
Mhm. Mhm.
Jest to też fajny czas, żeby uzupełnić na przykład korę pod nasadzeniami. Jak wiadomo, kora ma bardzo pozytywny wpływ, taka ściółka z kory ma bardzo pozytywny wpływ na rośliny, powoduje, że system korzeniowy ma lepsze warunki, Wilgoć utrzymuje, w zimie tak samo troszkę chroni system korzeniowy przed przemarznięciem i te rośliny na pewno mają lepiej, jeśli jest podsypana ściółka z kory.
Mhm. A jeżeli mamy więcej na przykład kwiatów niż takich drzewek, niż takich powiedzmy jałowców, mamy więcej kwiatów, jaka ziemia powinna być?
Mhm.
Czy bardziej kwaśna, bardziej zasadowa?
Oj, to oczywiście zawsze zależy od gatunku rośliny. Tu polecam jednak, jeśli, jeśli mamy takie rośliny lub zamierzamy kupić, powinniśmy jednak wcześniej zrobić taki mały wywiad, choć, chociażby w internecie, jakie roślinom zapewnić warunki. Na pewno wtedy unikniemy wielu rozczarowań, jeśli jakąś wiedzę już o nich mamy.
A to szkółka krzewów ozdobnych Stus ma do zaoferowania dla swoich klientów. Co to są tutaj za, za drzewka?
Ponieważ działamy tutaj na rynku lokalnym, nasi klienci to są nasi sąsiedzi albo z pobliskich miejscowości głównie, dlatego oferujemy coś, co jakby sprawdza się w naszym mikroklimacie.
Mhm. Mhm.
I nawet jeśli coś nowego wprowadzamy, zawsze sprawdzam, czy będzie to u nas zimowało, jak będzie, no. Głównie ze względu na to, że mieszkamy w terenie górzystym, główna jakby produkcja to są jałowce, które jak wiadomo nadają się bardzo dobrze na skarpy, na wszelkie obsadzenia takie najniższe.
Mhm. Mhm.
A skarbu nas nie brakuje, dlatego jałowcy mamy bardzo dużo w dużych ilościach. Hmm.
Czyli to wszystko tutaj to są jałowce, tak?
Tak, tam od, od początku, od najniższych do takich najwyższych, każdy już na pierwszy rzut oka może sobie jakby dobrać do własnych potrzeb rośliny, już kierując się tylko tym i jakby siłą wzrostu.
Mhm. Mhm.
A wiadomo, ja też zawsze chętnie tutaj poradzę, jak, jak to sadzić.
Czy, czyli co zrobić? Kupujemy, kupujemy u pana powiedzmy dwadzieścia sztuk y, jałowców i, i jak, jak je przygotować do, do swojego ogrodu?
Tak. Zasadzone w takich doniczkach są gotowe bezpośrednio do sadzenia. Nawet teraz o tej porze mają już naszą startową dawkę nawozu takiego długo działającego, także tylko wiadomo, zakupujemy ziemię odpowiednią, przeważnie kwaśną do roślin iglastych. Wykopujemy dołek, dajemy torf, zaprawiamy tym torfem ziemię, żeby ona nie była, żeby ona była zmieszana z podłożem i sadzimy. Wiadomo też każdą roślinę, nawet jeśli był jakiś deszcz, podlewamy, żeby ta woda jakby oblepiła, pomogła oblepić przez ziemię korzenie, żeby one miała, mogły dalej rosnąć w tym podłożu.
Mhm.
I w zasadzie jest to wszystko. Dobrze jest wyściółkować wokół roślin ziemię korą. Daje się też często teraz różne takie maty ogrodnicze, które po, pozwalają troszkę nam zaoszczędzić pracy, nie, nie ma tak dużo plewienia.
Mhm. Tutaj widzimy y, małe gniazdo Ptaszka niewiadomego pochodzenia. Co, co to jest za ptaszek i widać, że tu są chyba dobre warunki ogólnie dla zwierząt, tak?
Tak, to jest w ogóle fajna sprawa, bo tego klona wstawiliśmy tutaj dwa tygodnie temu. On to gniazdo musiał uwić chyba w tydzień. I tak, tak, tata tutaj do niego przychodzi, zagaduje, <laughs> ale mam nadzieję, to drzewo teraz jest tutaj przyblokowane, że zdążą się wykluć małe i będziemy mieć taką małą...
Tak mu się spodobało. Takiego ma, taką małą rodzinkę ptasią.
Tak, jak, jak się koty nim nie zainteresują. <laughs>
Taka borówka amerykańska, il, ile coś takiego rośnie? Jeżeli przychodzę, kupuję, zasadzam u siebie w ogródku, to co, później mogę jeść te borówki?
No właśnie. Tak, ja właśnie to jest ciekawa sprawa. My sprzedajemy krzewy z kwiatami co najmniej.
Mhm.
Później, jak wiadomo, w, w miarę upływu czasu w ciągu roku z owocami. Borówki to też jest teraz taki temat, który jakby przyciąga ludzi do naszej szkółki. Mamy dużo tych odmian, dużo sprawdzonych odmian borówek, które jakby no chętnie są kupowane.
Mhm.
No i właśnie to, że z owocami.
A borówka amerykańska Spartan, że, że co, że taka wytrzymała?
Tak. <laughs> Tak, to te nazwy często sugerują właśnie, sugerują pewne cechy odmiany i, i w tym wypadku tak, Spartan jest jedną z takich żelaznych odmian naszych. Spartan, Patriot, bardzo dobra jest odmiana Toro, która ma wielkie, słodkie owoce.
Wszystko można kupić u was w szkółce, tak?
Tak, i w dodatku te odmiany mamy tak dobrane, żeby były w ciągu całych wakacji, od lipca do sierpnia. Nie są tylko na przykład jakieś późne borówki, ale mamy od wczesnych do późnych.
Mhm. Teraz jesteśmy w sercu szkółki, tak?
O, dobrze powiedziane właśnie. Cała, początek szkółki to jest sadzonka i od takiej, jak tutaj widzimy, sadzonki jednorocznej zaczyna się dalsza droga roślin do państwa ogrodów.
Mhm.
Do, no, takie sadzonki, jak tutaj widać, są teraz wysadzane w tej chwili, właśnie widać te ubytki do większych doniczek.
Mhm.
No i jeszcze rok, dwa, niekiedy trzy i będą gotowe do sprzedaży.
Panie Eryku, a teraz zaczyna się w sumie sezon na koszenie traw.
A.
Jak zadbać o trawnik przed swoim domem?
Tak, tak. Trawnik to jest chyba największa jakby taka powierzchnia w ogrodzie, przeważnie.
Mhm.
I też niby jest to prosta rzecz, utrzymanie trawnika, ale jednak, jednak musimy pamiętać o paru jakby istotnych rzeczach. Jak zaczynamy koszenie na wiosnę, na jakiej wysokości, tak powinniśmy się tego trzymać. No nie jest wskazane, żeby na przykład po kilku koszeniach zejść niżej z koszeniem, czyli niżej obciąć. Może to spowodować, widziałem takie trawniki na przykład w Andrychowie w tym roku, że zostały obkoszone niżej i, za, i praktycznie po jednym, dwóch dniach słonecznych y, słońce wypaliło tą trawę.
Mhm.
<laughs> No.
Czyli koszenie cały czas na równej powierzchni, na równej wysokości.
Tak, znaczy na, na różnej wysokości, tak, żeby, żeby to krzewienie się tego, tych źdźbeł trawy było jakby, no, nie, nie zostało jakby potem ucięte ten, ten miejsce rozkrzewienia się.
I wtedy będziemy mieli równy, równo przycięty, gęsty trawnik, tak?
Tak, tak, tak. I pamiętamy w okresach suszy o podlewaniu, chociaż ja na przykład w zeszłym roku mieliśmy tutaj, chyba wszyscy wiedzą o tym, straszną suszę dwumiesięczną. Nie podlewałem trawnika, on wyglądał jak pustynia, ale co ciekawe, zaraz po tych pierwszych deszczach takich jesiennych pięknie odżył, trawa jest znowu gęsta, zielona. Także nie, nie załamujmy rąk, jeśli susza nam troszkę, prawda, zniszczy ten, ten trawnik.
Dawkowi.
Niekoniecznie musimy wydawać majątek na wodę, ta trawa jednak przeżyje. Tak, jest teraz dużo ciekawych nawozów do, do trawników. Są jakby całe programy nawożenia, można to wszystko znaleźć. Są nawet, nie wiem, czy Państwo wiedzą, nawozy, które powodują, że trawa wolniej rośnie. No to jest w ogóle fantastyczna rzecz.
A czyli jest coś takiego, że można kosić raz na miesiąc na przykład.
Jest. No, raz na miesiąc to może byłoby ciężko, ale na pewno rzadziej niż raz na tydzień. Także warto się troszkę zainteresować tym tematem nawożenia, bo to nam może troszkę pomóc. No.
A czy taki nawóz jest szkodliwy dla zwierząt?
No myślę, że nie, bo jest on na przykład taki posypowy nawóz, on wchłania się szybko do ziemi. Nie, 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 nie spotkałem się z jakimś przypadkiem, żeby jakieś było zatrucie nawozem.
Czyli, czyli dbajmy o trawniki koło naszego domu, przycinajmy je na równej wysokości i będą zawsze gęste i piękne.
No, mam nadzieję, że tak, że pogoda w tym roku dopisze, nie będzie, że jednak te wakacyjne, mam nadzieję, upały będą jednak przetykane jakimiś okresami deszczów, burzy.
A więc w tej największej szklarni zaczynamy cykl odcinków ogrodniczych, gdzie będziemy odwiedzać szkółkę krzewów ozdobnych Stus pana Eryka Stusa. Będziemy tutaj kręcić odcinki co miesiąc.
Tak, zapraszam Państwa serdecznie do naszej szkółki. Chętnie udzielę bezpośrednio różnych porad, ale zapraszam też do oglądania kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że będziemy mieć coś ciekawego do powiedzenia. Pokażemy Wam też w następnym odcinku, jak rozrośnie się ta mała dwuletnia sadzonka, jak po prostu będziemy śledzić jakby jej dalszą drogę na szkółce. Aż do Państwa ogrodów, mam nadzieję.
Także dziękujemy za oglądanie tego odcinka, zapraszamy do następnego. Trzymajcie się, hej.